By każdy dzień tak piękny był jak twoje sny. Choć jesteś tak codziennie odmienna.
Słuchajcie, przychodzę z zakupami <clears throat> takie praktyczne, których w domu, <clears throat> przepraszam, których w domu nigdy nie powinno zabraknąć. To są te wyciągane zapalniczki. One nie są jednorazowego użytku, ale ich jest zawsze za mało w domu. Więc postanowiłam kupić po prostu całe opakowanie. Do samochodu włożyć, na wiatrołapie zostawić, na działkę wywieźć, no i w torebce mieć, a bliżej świąt Wszystkich Świętych to oczywiście, że tak. I za każdym po prostu wyjściem na cmentarz, żeby nigdy nie szukać. To jest jedno. O, tu mamy paragon. Firma Strzelec. Zapalniczka 50 zł, baterie, zwykłe paluszki 30 zł, mniejsze paluszki 30 zł, gaz do nabijania 10 zł i zapałki długie 13 zł. Te zapałki długie, powiem Wam, to nie są zapałki długie, po prostu muszę napisać długie zapałki, to ja, wiecie, to są dwa razy dłuższe niż te po prostu, więc ja nie wiem, jak one się długie nazywają. Ja wiem, że standardowe opakowanie jest na połowę, ale no to nie są długie. No to tamte to chyba musiały być giga długie. No nie wiem, zawsze jak kupowałam długie zapałki, to były dwa razy niż te. No i cena mi się zgadzała, teraz mi się cena nie zgadza, ale okej, no 10 opakowań. Gaz do nabijania. Tu są, wyłaź. Są trzy małe opakowania, trzy opakowania małych paluszków, trzy opakowania standardowych paluszków, już będzie na zaś. I to wszystko. No i za wszystko 130 zł, ale zaraz napiszę sprostowanie a propos tych zapałek. Dzięki wielkie za uwagę. Do usłyszenia. Pa, pa.